Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w drugim tygodniu zwykłym na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. Dzisiaj mamy poniedziałek i w Ewangelii według świętego Marka słyszymy pytanie, które postawili Jezusowi pobożni Żydzi. Dlaczego Twoi uczniowie nie poszczą? Jezus bardzo pięknie odpowiada, czy mogą pościć goście weselni, kiedy Pan młody jest z nimi? Zobaczcie, kochani, że i za czasów Pana Jezusa post był terminem, który był ciężki do zrealizowania. Jedni pościli, drudzy go opuszczali, lekceważyli. Może dlatego, że nie do końca wiedzieli, dlaczego się pości. Dzisiaj spróbujemy sobie właśnie odpowiedzieć na to pytanie. Co jest powodem naszego postu? Pierwszy podstawowy powód, dlaczego człowiek powinien pościć, to uwielbienie Pana Boga. Poprzez nasze wyrzeczenie, poprzez nasz post chcemy uwielbiać Pana Boga. Drugim takim postanowieniem powinno być właśnie ograniczenie naszej pożądliwości ciała, czyli odmówienie sobie czegoś dla dobra naszego ciała. Kolejnym takim pięknym byłoby, kiedy pościmy po to, aby dzielić się dobrami z drugim człowiekiem, dobrami, które otrzymujemy od Pana Boga. Post też powinien mieć konkretny cel. Na przykład jeśli odmawiamy sobie alkoholu, bo w rodzinie mamy osobę uzależnioną, może być piękna, piękna nasza ofiara w postaci właśnie tej danej, konkretnej osoby. Mówią też niektórzy, że post nigdy nie powinien być praktykowany jako właśnie litera prawa, bo tak wypada, bo tak należy. Kochani, niech zatem ta dzisiejsza Ewangelia mówiąca o poście, czy warto, czy nie warto pościć, będzie dla nas odpowiedzią przede wszystkim na to, że post to nasze uwielbienie Pana Boga, to nasza ofiara dla Pana Boga, to nasze wyrzeczenie się czegoś, co sprawia nam przyjemność, aby wielbić Pana Boga. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Pozdrawiam z Panem Bogiem.